23 czerwca na scenie letniej Biłgorajskiego Centrum Kultury odbyły się konfrontacje chóralne Tobie śpiewamy Ojczyzno. Pierwsze konfrontacje chóralne to rok 1987, wtedy właśnie z inicjatywy ówczesnego dyrektora BDK Czesława Nizia oraz chóru męskiego Ziemi Biłgorajskiej Echo. Od tego czasu Biłgoraj rokrocznie odwiedzają zespoły chóralne z regionu i z zagranicy. Tegorocznych gości powitały Maryla Olejko i Lidia Grabowska. Jako pierwszy wystąpił gospodarz, chór męski Ziemi Biłgorajskiej Echo.
Chór Echo od 58 lat wpisuje się w krajobraz kulturalny Biłgoraja, biorąc udział w oprawie muzycznej wydarzeń państwowych, religijnych i rozrywkowych. Przez ten okres chór prezentował swój dorobek artystyczny przed publicznością lokalną, jak również na scenach krajowych i zagranicznych. Koncertował na Ukrainie, Litwie, Węgrzech, Słowacji, a także w Belgii i Niemczech.
Chór Fletnia Pana z Włodawy to pierwszy gość festiwalu. Chór powstał w 1978 roku przy kościele Świętego Ludwika we Włodawie, a od lipca 1993 roku działa przy nowej parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego we Włodawie, gdzie spełnia posługę liturgiczną, która jest podstawowym jego zadaniem. Gościem specjalnym konfrontacji był męski chór Hasło, który powstał w 1889 roku z inicjatywy doktora Henryka Jordana, kierownika i opiekuna chóru. Obecnie dyrygentką jest Teresa Majka-Pacanek. Chór posiada szeroki repertuar, a zespół poszczycić się może licznymi nagrodami i wyróżnieniami związanymi z pracą artystyczną. Występował na wielu festiwalach i koncertował na całym świecie.
Dla wszystkich gości, którzy tego popołudnia zgromadzili się w Biłgorajskim Centrum Kultury, wystąpił też męski kwartet wokalny Wyszywanka. To zespół z Ukrainy, który tworzą profesjonalni muzycy wykonujący utwory znanych kompozytorów, żywych ukraińskich pieśni ludowych oraz utwory współczesnych autorów.
Яко воістину блажити Тя, Богородицю, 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 присноблаженную и пренепорочную и Матерь Бога нашего, Бога нашего.
Bardzo serdecznie zapraszam do gromady w najbliższą niedzielę, 30 czerwca. Przeżywać będziemy parafialny odpust ku czci Matki Bożej Nieustającej Pomocy. Suma jak zwykle o godzinie 12 w naszym kościele. Przewodniczyć będzie ksiądz dr Sylwester Zwolak, dyrektor Wydziału Duszpasterstwa Ogólnego w naszej diecezji, także powie Słowo Boże. A później zapraszam w imieniu parafian na 12. festyn rodzinny na boisko sportowe. Festyn rozpocznie się o godzinie 15 i będzie to taka zabawa rodzinna, jak sama nazwa wskazuje, dla całych rodzin, dla dorosłych, dzieci, dla młodzieży. Wystąpią wychowankowie naszej szkoły, będzie to teatrzyk, będą także śpiewy w ich wykonaniu. Wystąpi również zespół Plejada z Księżpola. Będą występy zespołów z Biłgorajskiego Centrum Kultury, mianowicie Big Band, Wygibusy, a także zatańczą miłośnicy tańca. Zaprosiliśmy także zespół Moje Nadrzecze z Nadrzecza. Będą również mieszkańcy Domu Pomocy Społecznej, przyjaciele pewnej Stokrotki z Teodorówki. Także będą występy Placówki wsparcia dziennego Skrzydła z Bukowej, z filiami w Gromadzie i Woli Dereźniańskiej. Także myślę, że atrakcji będzie dużo. Będą też niespodzianki dla dzieci, zabawy dla dzieci. Przygotowane są zjeżdżalnie, także i gastronomia. Także nikt nie powinien wyjść głodny od nas. I tak będzie do godziny 20. O godzinie 20 rozpocznie się zabawa taneczna, a będzie grał zespół Ewenement z Biłgoraja. Myślę, że zespół bardzo dobry i znany. I zabawa ta będzie trwała do godziny 24, tak jak zwykle, żeby w niedzielę ci, co pracują, mogli wypocząć i pójść do pracy. Także bardzo serdecznie na najbliższą niedzielę zapraszamy do Gromady.
Rokowisko Zwierzyniec to wydarzenie, które na stałe wpisało się w kalendarz imprez muzycznych Roztocza. Skierowany do fanów gitarowej muzyki dwudniowy festiwal odbywa się w centrum malowniczej miejscowości. Tegoroczna edycja Rokowiska Zwierzyniec odbędzie się w dniach 5-6 lipca, podobnie jak poprzednie w Parku Środowiskowym.
To już piąta edycja Rokowiska Zwierzyniec, na którą serdecznie Państwa zapraszam. 5 i 6 lipca właśnie w Zwierzyńcu. Zaczynamy w piątek od godziny 15, klasycznie przeglądem zespołów rockowych. Następnie The Louders, tylko dwóch chłopaków, ale przekazują naprawdę moc energii i myślę, że na tym koncercie naprawdę warto być. Następnie Łydka Grubasa, bardzo pozytywny zespół, bardzo pozytywna muzyka. W tym roku wygrali plebiscyt na Złotego Bączka w Poland Rock Festival, a na sam koniec piątkowych występów koncert z legendy technicznego death metalu, czyli Decapitated, którzy dopiero co wrócili z trasy po Japonii. Następnego dnia w sobotę zaczynamy już od godziny 17. Zagrają jako pierwsi zwycięzcy konkursu z poprzedniego roku, zespół Klaustrofobia, którzy pięknie mieszają różne gatunki muzyczne. Następnie ekipa Only Sons z Krakowa, bardzo fajne rockowe granie, jeszcze nazwa nieznana, ale tylko do czasu, ponieważ wiemy, że już niedługo na pewno będzie o nich słychać. Zaraz po niej także Kraków, Virgin Snatch, czyli weterani thrashowego grania. Wszyscy doskonale znamy ten zespół. Następne będzie Infected Rain, zespół, który zaprosiliśmy z Mołdawii, z pięknym żeńskim wokalem na czele. Myślę, że naprawdę będzie ciekawie. I na sam koniec legenda polskiego thrashu, czyli Kat i Roman Kostrzewski. Serdecznie zapraszam, 5-6 lipca, Park Środowiskowy w Zwierzyńcu. Do zobaczenia.
Organizatorami przedsięwzięcia są Centrum Kultury i Biblioteka Publiczna w Zwierzyńcu, Centrum Kultury Niezależnej Pogotowie z Biłgoraja oraz Gmina Zwierzyniec, a bilety dostępne są na stronie www.ticketclub.pl oraz przy wejściu na festiwal.
Zapraszam bardzo serdecznie na jubileuszowy festiwal Solideo. W tym roku będzie to już 20. edycja. Rozpocznie się mszą świętą w kościele świętego Jerzego, a będzie tej mszy przewodniczył ksiądz biskup senior Jan Śrutwa. I po mszy świętej o godzinie 17 będą prezentacje festiwalowe. Wystąpią takie zespoły jak La Pallotina, siostra Julita Zawadzka, będzie również zespół Młode Koty, zespół Let Him Run i na zakończenie będzie ze względu na jubileuszowy festiwal koncert uwielbienia, który poprowadzi ksiądz Andrzej Wąsek z zespołem Aniołki. Bardzo serdecznie zapraszam na ten jubileuszowy festiwal Solideo 7 lipca tutaj przy Biłgorajskim Centrum Kultury na scenie letniej.
Zapomnij. Fuj, fuj, fujka! Zmień tekściarza i próbuj dalej.
Za to jesteśmy sympatyczni.
Dobrze gadam, kotku bełkotku.
Już nic nie może nas powstrzymać.
Lu, ratuj świeżaka!
Zostaw! Już po nim! Poległ na polu walki.
To jest twoja wina, Charles.
Chciałem ją ochronić.
Bardzo się boję. Kiedy tracę kontrolę, tym, których kocham, dzieje się krzywda.
Ona umiera.
Ale to jest Jean. Możemy jej pomóc.
Czasami chciałoby się wierzyć, że ludzie są inni. A kiedy poznasz prawdę, jest za późno.